Witam Was serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na filmie zrobimy sobie meczyk Legia Warszawa kontra Wisła Kraków. Wiele osób prosiło mnie właśnie o taki meczyk, więc zrobimy tak, jak chcieliście. Dla wielu jest to meczyk derby Polski. Przychylam się również do Waszego zdania. Jedne z najlepszych ekip w historii polskiej ligi. Tak więc zaczynamy. I mamy tutaj tak, Górnika, następnie Lechia, Pogoń, ponownie Lechia, Lech i Wisła, ale Płock. W kolejnej saszetce ponownie Górnik, Arka, Sandecja, Termalica, Cracovia i Zagłębie. Arka, Korona, Zagłębie, ponownie Arka, Lech i Wisła Płock. Czyli po pierwszej połowie, moi kochani, jest zero do zera. Nie wpadła jeszcze żadna karta. Może teraz. Piast, Jagiellonia, Pogoń, Pogoń, Lechia i Arka. No dużo jest kart Arki, jak widać. A Legii i Wisły ani słychu, ani widu. I mamy tak, Sandecję, Korona, Wisła Płock, Jagiellonia, Sandecja i jest w końcu pierwsza karta dla Wisły. Carlitos jeden zero. No i teraz będzie miała ciężko Legia, bo została ostatnia saszetka. I czy jeszcze coś wpadnie nam tutaj? Czy wynik skończy się wynikiem jeden zero dla Wisły? Górnik i ostatnie pięć saszetek. Lech, Termalica, Górnik, Zagłębie i jest bramka dla Legii, czyli w ostatnich minutach wyrównanie Michał Pazdan. No i meczyk kończy się wynikiem jeden do jednego. Tak więc, moi kochani, dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego filmu. Zapraszam na następne. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.